Panie Marszałku, Wysoka Izbo, minuta zapewne starczy, dlatego że pytanie jest niezwykle krótkie i proste, choć może naiwne. Pierwszy wyrok Trybunału Konstytucyjnego datowany jest na 28 lutego 2013 roku. I to było dokładnie 16 miesięcy temu. Wówczas na wykonanie tego wyroku Trybunał Konstytucyjny dał 18 miesięcy. Które to 18 miesięcy, 18 lipca, przepraszam, 2013 roku. Wówczas to Trybunał Konstytucyjny dał 18 miesięcy, które to 18 miesięcy upływa, tak jak pan minister powiedział, 28 lutego, czy w lutym 2015 roku. Co takiego się stało, że państwo nie zdążyliście zrobić, wykonać tego Trybunału w tak, wydaje się, dość prostej sprawie? I narażając się w tej chwili na sytuację, że albo dojdziemy do sytuacji, w której po 28 lutego w ogóle nie będzie karania za ukrywanie dochodów, albo narażamy się na wprowadzenie niekonstytucyjnego przepisu w terminie niekonstytucyjnym, bo Trybunał Konstytucyjny wielokrotnie wypowiadał się, że zmiany przepisów podatkowych muszą być wprowadzane z upływem lat podatkowych. A więc krótkie pytanie, co się stało, co się działo przez te 16 miesięcy, żeście państwo nie zdążyli? Dziękuję.